Troszeczkę kołysze. O. Trzeba. Proszę bardzo. Tam sobie pierwszy podjada. Lanczyk. Ale noga zabezpieczona. Tam Olek też na wachcie coś myje. Chyba soli. A my płyniemy na, na wszystkich możliwych żaglach. No i Twitter zmienił swoją nazwę. To też coś historycznego. Musk zdecydował, że będzie się X chyba nazywał. Ale to jest jego wola, jest właścicielem. I dobrze. Twitter dzisiaj staje się znowu oazą wolności, a nie jak kiedyś były blokowane wszelkie informacje niewygodne dla korporacji. A co ty robisz? Co on tam robi? Idzie z kablem, jest z przewodem. Proszę bardzo. A co robisz?
Pomagamy pył od Sahary.
Płyn. Ach, bo tutaj faktycznie pył.
Pył, pył. No, bo ta muska tam osiadła pył. Taka czerwona, brzydka, wszystko zabrudzona.
Tak?
Dajcie łapnąć.
Słyszycie? Płyną.
No jest.
Faktycznie, bo tu jest. Bo my płyniemy koło Sahary Zachodniej i teraz właśnie jest czyszczony pokład z pyłu saharyjskiego, bo on został przyniesiony. A widzisz.
Aha.
I co, ten pył tutaj się o, wszędzie jest? A pokaż.
Od razu zostało ślad.
Faktycznie jest ślad.
Tu jest czysta ręka.
No czysta. Była czysta. Zobaczcie.
Od razu
Widzicie? Saharyjski.
glina.
Glina saharyjska. Mamy, mamy trochę piasku z Sahary. Widzicie, jak to niesie? Tyle kilometrów, a wiatr to przenosi. No i teraz Olek na swojej wachcie, zamiast łowić ryby, to czyści, czyści nas z pustyni.
A bo i tak jest gorąco, a woda chłodzi. Bardzo przyjemna zabawa.
Tak. Za ile będziemy na y, Wyspach Zielonego Przylądka?
Półtorej, dwie doby.
O.
Wiesz, coś takiego.
O, proszę bardzo.
Tu słynna wędka.
Zobacz, czerwona woda.
Aha, faktycznie. Czekaj. Popatrzcie. Czerwona, widzicie? Jaka brudna. To wszystko jest pył. Kto by pomyślał, prawda? Kto by pomyślał, że będziemy mieli tutaj kawałek Sahary.
Burza z piachu.
Burza z piachu, czyli mamy okazję z burzy z piachu. Przeżyliśmy burzę piaskową, choć tutaj wzmaga nam się ta fala, tak? Ale pięknie. A dobrze, nie. Co to? A żagle też myjesz, czy nie?
Nie, no nie dam rady.
Nie.
To już deszcz zrobił.
To deszcz zrobi. Nie, no to był taki żart z mojej strony. A delfiny są tu, czy już sobie poszły precz?
Ale zauważył, dzisiaj nie widać w ogóle. Możliwe przez to, że jest pył i zabrudzona woda, bo oni na tyle jest mentalnie logiczni delfiny, że po prostu nie pływają chyba w zabrudzonej wodzie, tam gdzie pył osada.
A widzisz.
Wczoraj było, było czysto, a dzisiaj pył i nie ma delfinów. Coś w tym jest.
No tak, to chyba coś w tym jest.
Coś w tym jest.
Sprawdzimy, bo delfiny są ekologiczne. Tylko Japończyki, Japończycy chyba nie lubią delfinów, prawda?
Nie wiedziałem o tym.
A ja nie wiem, bo tak słyszałem, że one...
Bo to, że ich nie wolno jeść chyba.
No chyba tak, no bo to... No ale jak to jest? Ludzie wszystko zjedzą, jak są głodni. Nawet jeden drugiego. No to tyle. A wszyscy gdzieś poznikali, jak ja się pojawiłem. Dzisiaj nie miałem ochoty na śniadanie. Był tylko kisielek i pomarańczka. A wieczorem zrobimy, albo po południu zrobimy sorbet. Jak nasz tutaj przyjaciel Michał ogarnie w końcu chmurę. Bo miał, bo robi chmurę, żebyśmy mogli wrzucać materiały do, e, które tutaj kręcimy, ten materiał, który będę kręcił, żeby trafił po prostu do chmury. Niech pracuje, niech pracuje dzielnie, bo chcemy te materiały upubliczniać. Na razie robimy live'y, yy, znaczy będzie o dziewiętnastej live na TikToku, też na Facebooku. Będzie dobrze, proszę bardzo. Tak, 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 my pamiętamy, także tutaj, tak i w tej chwili kończymy.
Bo już chyba wszystko prawie ogarnąłeś, tak? Bo ja myślałem, że ty, Olek, walczysz po prostu z oceanem.
No.
Chcesz go trochę zasłodzić.
Też, jako fakt.
Też? A skąd my tę wodę bierzemy?
Z tego samego morza.
Ale to jest słodka woda, czy... Yy...
Tak, nie słodka, bo mamy urządzenie, które nam drukuje słodką wodę. I mamy nieograniczone tej wody.
Słyszycie? My przerabiamy wodę słoną na wodę słodką.
I płukamy pokład.
Tak jest.
I pijemy.
A my pijemy tę wodę też?
Tak, w kawkach, w herbatkach.
Czyli można.
Można.
No to kiedyś opowiemy, jak to się dzieje. A teraz kończymy przygodę. Przynajmniej tę część.